Witam serdecznie, kochani spod znaku Panny, w tym czytaniu kart Tarota dla Was na em, zmianę, ważne wydarzenie, nowy wpływ, który się pojawi na przestrzeni roku od teraz, czyli gdzieś do października, najpóźniej przyszłego roku. Zobaczymy, moi drodzy, co to będzie i na pewno muszę Wam powiedzieć, że to będzie coś istotnego, tak? Bo na przestrzeni roku, jeżeli mamy czytanie, to na pewno jest to coś, co ma znaczenie dla Was i to pewnie całkiem duże. Moi drodzy, zobaczmy też, jakie będą ewentualne przeszkody na Waszej drodze, jaka będzie tutaj, jaki będzie pomocny wpływ ewentualny, moi drodzy. Dalej patrzymy też, jaki będzie ostateczny efekt, czy też, no, często tutaj karty dają takie rady, po, po, podsuwają takie pomysły, co można by było zrobić jeszcze, żeby na przykład sytuację tą obrócić troszkę bardziej na swoją stronę. Moje drogie panny, jeżeli ten rozkład będzie Wam się podobał, to wiecie, co możecie zrobić najlepszego, żeby wspomóc kanał, to po prostu obejrzeć ten filmik od deski do deski, do samego końca. To naprawdę jest warte milion lajków, ale <laughs> lajki też są spoko. Ale zobaczmy już, co się dzieje. Moi drodzy, Moi drodzy, ja widzę, że pojawi się przed Wami okazja. Mamy dziewiątkę pucharów. Pojawi się przed Wami okazja i to też taka nie byle jaka okazja. Jest to coś, co wiecie, może mniej lub bardziej zdawaliście sobie z tego sprawę, byliście tego świadomi, ale to jest mniej lub bardziej, znaczy okej, to jest coś, co naprawdę wy byście chcieli, żeby miało miejsce, tak? I ta okazja, ta szansa się pojawi. Możliwe, że to jest coś, co spadnie po prostu jak grom z jasnego nieba, tak? To może być całkowicie taka szansa, której zupełnie na tą chwilę no, nie myślicie o tym, że będzie miała miejsce. Niemniej może to być także taka sprawa wyczekana, tylko nigdy nie jest w tym wypadku, jak mamy dziewiątkę pucharów, nigdy to nie jest coś pewnego. Czyli jeżeli, wiecie, tak najlepsze stwierdzenie to jest, że liczycie, trzymacie kciuki, że to się wydarzy. Może być to, wiecie, coś, co faktycznie, w czym bierzecie udział i, i szansa zawsze jakaś jest, ale też może być to po prostu jakieś takie troszkę myślenie życzeniowe, że coś takiego wam się pojawi. Niemniej liczycie na to i ta okazja właśnie przed wami się pojawi. Kiedy bym powiedział, powiedziałbym, że najpewniej opcja będzie gdzieś na wysokości marca, kwietnia, ale bym powiedział, że nawet wcześniej, jeżeli się zdarzy, to jak najbardziej też jest to możliwe.
Trochę mniej prawdopodobne, że to będzie w tym miesiącu, czy, czy jeszcze w listopadzie, ale, ale na pewno nie będzie miało to miejsca gdzieś tam latem, czy, czy już pod koniec tego okresu, o którym tutaj mówimy. Jest to okazja właśnie raczej w tej pierwszej połowie tego czytania, która się zjawi. Moi drodzy, jest to coś, co Wy będziecie chcieli faktycznie do tego dążyć. Będziecie chcieli z tego skorzystać, będziecie chcieli to w swoje życie wprowadzić, tak, tą okazję, no bo najwyraźniej będzie można na tym dużo zyskać. Dużo zyskać w takim sensie, że będziecie, może tu nie chodzi o pieniądze, tak? Raczej tu nie chodzi o okazję uzyskania jakichś wielkich pieniędzy i to nie jest tym głównym celem, nie? Nie jest to główny cel, który będziecie tutaj mieli. Jest to szansa poprawy swojej sytuacji. Tutaj karty to przedstawiają. Jest to poprawa, znaczy jest to szansa zmienienia swojej sytuacji na tyle, żeby potem czuć się w niej komfortowo, żeby móc um, robić coś, czego jeszcze nie robiliście. Okej, znaczy czego nie możecie robić teraz, tak? Ja do tego troszkę dojdę, żeby to wyjaśnić, żeby to nie brzmiało tak troszkę bardzo, wiecie, ezoterycznie, onirycznie, e, moi drodzy, ale mm, mówię, to nie chodzi o bezpośrednio o to, że będziecie mieli możliwość, wiecie, że pieniądze spadną z nieba i będziecie mogli je dostać. E, pieniądze mogą być tu elementem dodatkowym, tak? Mogą być tu elementem dodatkowym. Bardziej chodzi o robienie czegoś, tak? Wprowadzenie nowej jakości w swoim życiu, poprawę swojej sytuacji na tyle, żeby czuć się w swoim, no, swoich okolicznościach lepiej. Najczęściej to bym tutaj taki dobrym przykładem, może nie najczęściej, ale dobrym przykładem by było um, rozpoczęcie na przykład własnego jakiegoś biznesu dodatkowego, możliwość tego, możliwość na przykład zmiany pracy albo dostania awansu na jakieś inne stanowisko. Chodzi o to, że będzie to rozwój zdecydowanie, coś co wy chcecie brać w tym udział, chcecie dalej to rozwijać, będziecie chcieli, ale też mówię, to nie jest po prostu, wiecie, tu sztabka złota, którą po prostu dostaniecie, spieniężycie i, i, i tyle. E, kochani, widzę, że skorzystanie z tej okazji będzie się wiązało z konkretnym działaniem. Będziecie naprawdę musieli podjąć tutaj, zakasać rękawy, wziąć się do roboty. E, najczęściej, ja wiem, że to brzmi tak, jakbyście teraz mieli przez pięć miesięcy pracować w kopalni. Nie, panny, tu chodzi o to, że po prostu musicie tak naprawdę się zdecydować, żeby to zrobić. Od razu będzie wiadomo e, też, że to nie będzie do końca łatwe, to nie jest coś, co przychodzi samo, ale połączenie asa mieczy i asa buław wskazuje na to, że Asa mieczy i asa buław wskazuje na to, że to jest tak naprawdę najważniejszym krokiem jest zdecydowanie się i rozpoczęcie tutaj działania i potem trzymania się tego działania dalej i to w dużej mierze gwarantuje sukces. Okej, jeżeli pomiędzy, w międzyczasie nie zrobicie czegoś głupiego, nie wywiniecie jakiegoś tam numeru i tak <laughs> dalej, to będzie, to będzie okej, tak? Trzeba będzie potem już tak bardziej takiej tylko determinacji i konsekwencji, a nie żeby non-stop walczyć z jakimiś problemami, z jakimiś kolejnymi wyzwaniami. Będzie wyzwanie, będzie konkretne wyzwanie, które, które będzie się wiązało z tą sytuacją, będzie to jakaś konkretna niedogodność, tak? Ale wy będziecie, moi drodzy, od razu jej świadomi. Czyli podchodząc do tego działania widzicie, że godzicie się, ok, chcecie uzyskać ten cel, ale godzicie się na to, że no, w ramach dążenia do tego będzie no, tutaj jakiś mankament, pewien problem, który no, trzeba będzie sobie z nim radzić, on nie będzie, on będzie wpisany po prostu w to przedsięwzięcie, tak? On będzie wpisany w skorzystanie z tej możliwości. Nie będzie to po prostu, wiecie, idealne, tak? To nie, nie, warunki nie będą idealnie sprzyjające do tego, ale widzę, że to, co chcecie, tak, żeby się wydarzyło i co, do, do czego będziecie dążyli, będzie na tyle istotne, na tyle dla Was ważne, że to nie będzie jakaś aż taka przestro-, to nie będzie aż tak Was bardzo odstręczało. Karty jednak wskazują, że faktycznie, faktycznie ta rzecz będzie. Więc jeżeli się spodziewacie, że będzie to, nie wiem, nieprzyjemne, będzie to problematyczne, tak, to moi drodzy, takie będzie, nie? Ono faktycznie będzie miało miejsce. To nie jest tak, że może a liczycie, a jednak może pójdzie gładko, pójdzie leciutko i szybciej niż się spodziewam, tak? No nie, pójdzie dokładnie tak, jakby można było się spodziewać i widzę, że powiem nawet dalej, że jeszcze wejdzie troszkę, będzie jakieś pewne niedociągnięcie, nie, możliwe niedociągnięcie w tym już, kiedy ten cel zostanie zrealizowany. Weźmy przykład właśnie na tutaj um, przeprowadzania się, tak? Pojawia się szansa sprzedaży waszego, załóżmy, mieszkania, żeby zamiany na dom.
Czasami tutaj już niejednokrotnie nawet takie pytania kart Tarota dostałem, do, do kart Tarota dostawałem w mojej karierze. Jest taka szansa, ktoś chce coś takiego zrobić. No i okej, kochani, widzicie, że ta, ten okres przeprowadzki będzie i ten okres przejściowy będzie męczący, będzie trudny. Możecie sobie liczyć na to, że nie wiem, remonty pójdą szybciej niż, nie, niż, niż byście chcieli. Obawiam się, że nie. <laughs> Obawiam się, że będą trudniejsze, że nie będą trudniejsze może jakoś specjalnie, ale moi drodzy, że no będą takie, jak można się spodziewać, tak? Że będą trwały dokładnie tyle, ile się spodziewacie. Moi drodzy, dobrą rzeczą, która tutaj będzie Wam pomagała w takim przedsięwzięciu, jest giermek denarów. Giermek denarów mówi o tym, że po pierwsze, Wy będziecie dobrze sobie radzili w drodze do tego, więc jeżeli waszym celem jest tutaj ta, nie wiem, uzyskanie tej nowej pracy, zmiana pracy, nowego stanowiska czy coś takiego, to jak najbardziej, moi drodzy, wy będziecie raz po raz pokazywali, wiecie, na rozmowach kwalifikacyjnych czy, czy, czy coś w tym stylu, będziecie pokazywali się od dobrej strony, będziecie się w tym odnajdywali i będą wszyscy widzieć, że jesteście odpowiednią osobą na właściwym miejscu. Więc, moi drodzy, no okej, spoko, nie? Fajnie. Też będziecie mieli te odpowiednie umiejętności do tego, to będzie, będziecie, ta praca będzie pasowała do Was, panny, i tak dalej, i tak dalej. I co tutaj na koniec karty mówią? No właśnie, będzie ten jeden mankament, on będzie jeszcze możliwe, że towarzyszył Wam na przestrzeni jeszcze potem dalej niż ten koniec tego okresu, o którym tutaj mówimy, niż ten październik. Będzie, no nie wszystko zostanie zrobione, że tak powiem, tak? Nie wszystko zostanie na sto procent dopięte w tej sytuacji, w tym waszym dążeniu. E, mamy dziesiątkę buław, która mówi o tym, że będziecie jeszcze, no jeżeli to jest nowa praca, to to oznacza po prostu, że będziecie pracowali i będzie tej pracy może jeszcze na starcie musieli, będziecie musieli wsadzać więcej niż zwykle, niż wcześniej, niż później na przykład będziecie mogli sobie troszkę odpocząć. Ale mamy króla buław i króla denarów, czyli moi drodzy, dzięki temu będziecie, osiągniecie tą pewność, o której mówiłem, że będziecie, załóżmy, w nowym miejscu, bo się przeprowadziliście i tak naprawdę te wszystkie założenia pójdą zgodnie z planem, tak? Może nie do końca jeszcze zostaną, nie, nie do końca zostaną jeszcze, wiecie, dokończone, nie wszystko zostanie dokończone, ale no już będziecie na miejscu, już będziecie twardo trzymać, wiecie, korzenie, już będziecie za, tutaj zapuszczać w to dane miejsce, czy w, to, w tą daną sytuację, moi drodzy, i widz-, będziecie widzieli też, że to jest dobre i będziecie widzieli też, że To będzie pozytywną rzeczą dla waszego rozwoju życiowego, wzrostu, tak? I będziecie robić już dalsze, dalsze plany na przyszłość. Ja bym tutaj właśnie widział na przykład szansę, nie wiem, może kupicie, szansę kupienia działki, działki jakiejś o, mm, ogrodowej nawet, tak? Czy w ogóle jakiejś działki. I okej, trzeba będzie ją odchwaścić. <laughs> Będzie dużo pracy, którą trzeba będzie włożyć. Będzie Wam się to podobało. Jeszcze nie do końca tej perspektywy tutaj tego roku, nie do końca wszystko zostanie zrobione, ale Wy już będziecie rozrysowywali, tu będzie szklarnia, tutaj będą pomidorki mi rosły, tutaj będzie to, tutaj będę grilla sobie robił. Wiecie, jest tak, że ten główny cel uda Wam się osiągnąć, tą główną rzecz uda Wam się złapać. Mówię, jeżeli to jest zmiana pracy, to zmieniacie ją, już ją macie, już tak naprawdę pewne korzenie tutaj zapuścicie. Fakt, że jeszcze będą rzeczy, które będziecie musieli się, których będziecie musieli się nauczyć. Jeżeli to jest, załóżmy, awans na stanowisko jakieś kierownicze albo jakieś inne wyższe stanowisko, wy z założenia wiecie, że tu będzie trudno, tak? Bo po prostu wiecie, że będzie trudno. No i faktycznie potem ten początek łatwy nie będzie, ale wy już będziecie wiedzieli, że sobie zdacie z tym radę, tylko potrzeba na to troszkę więcej czasu, więc <clears throat> taka ambicja jedna wasza do spełnienia, która potem będzie trwałą ambicją, trwałą rzeczą, w której albo, nie wiem, będziecie mieszkać, albo będziecie mogli sobie w tym ogródku dłubać, czy w czymś innym dłubać, może kupicie sobie ten samochód e, taki wymarzony, jakiś stary, którym będziecie mogli potem go tam sobie, wiecie, tuningować ile chcecie. E, nie wszystko jeszcze zostanie zrobione, tak? Ale będzie to przynajmniej wasze i już tego wam raczej nikt nie zabierze. Panny, jeżeli uznacie to czytanie za pomocne, nie zapomnijcie wtedy może tego lajka zostawić, skoro jesteśmy przy końcu. Ja mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!